No dzień dobry, coś mi dzisiaj nie idzie obsługa Instagrama. Popracowałam, popracowałam, słuchajcie, a teraz usiadłam do tej pracy już nie domowej, tylko najpierw Wam opowiem o tych amalgamatach, bo jak wiecie, była w sobotę konferencja medycyny mitochondrialnej, bardzo ważna konferencja. Co prawda wiele tych rzeczy, które były w poprzednich latach, powtarza się, bo ja już była trzecia konferencja, na której ja byłam i bardzo wiele rzeczy się ponawia i bardzo wiele rzeczy z tych informacji ja już Wam wrzuciłam wcześniej i w sobotę wrzucałam też, że na YouTubie są te informacje od doktora Bodo Kuklińskiego między innymi i staram się Wam mówić na bieżąco. Jednak przedostatni występ na tej konferencji należał do pani stomatolog, pani Katarzyny Griffiths. I to była bardzo, bardzo ważna kwestia, którą wielokrotnie już poruszaliśmy na naszym kanale. O co tu chodzi? Słuchajcie, amalgamaty to nic innego jak takie wypełnienia naszych zębów, które są srebrne, znaczy naszych, ja nie mam amalgamatów, ale srebrne są i zawierają rtęć. Jest bardzo to niebezpieczne, tak jak pani doktor Griffiths powiedziała, co jest zresztą bardzo logiczne, że rtęć z tych amalgamatów, uwaga, uwalnia się do naszego organizmu, jeżeli mamy temperaturę wyższą niż 38 stopni, więc wystarczy kawa, wystarczy ciepła herbata, wystarczy ciepły posiłek o 10 stopni, znaczy czekajcie, powyżej 39 stopni, ona mówiła, wystarczy cieplejszy, żeby tam się rtęć z tych amalgamatów dostawała do organizmu, żeby się uwalniała z nich. Wyobrażacie to sobie? I wielu z Was po tej sobocie pisało do mnie o rany, a ja miałam usuwane zęby tyle razy. Nie zęby, tylko wypełnienia bez jakichkolwiek zabezpieczeń. Po tych postach, które ja kiedyś pisałam na temat amalgamatów i Wam mówiłam, że należy się przygotować, ważna jest długa suplementacja, nawet miesięczna przed, suplementacja po tym usunięciu tych amalgamatów, żeby ściągnąć te wszystkie toksyny. Co się dzieje, kiedy stomatolog, znaczy jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że pisały do mnie też wtedy osoby, które pracują jako na przykład technicy stomatologiczni, gdzie się okazywało, że no też nie są w żaden sposób zabezpieczani, tak? I wdychają te wszystkie opary, ale wdychają raz za razem, bo to przecież następni pacjenci przychodzą i następni, także ty chodzisz, masz usuwane amalgamaty bez zabezpieczenia i idziesz, a oni jako personel zostają. Też to świadczy o tym, że to dotyczy ich bezpośrednio i zatrucia ich organizmów.
Czy to dotyczy tylko Ciebie? I tego nie dotyczy tylko Ciebie i tego personelu, który przy tym pracuje, ale jeżeli jesteś kobietą, która za chwilę będzie rodziła dzieci, to bardzo wiele dzieciaków jest zatrutych rtęcią. Jeżeli mieliście usuwane wypełnienia amalgamatowe bez jakichkolwiek zabezpieczeń, to możecie sprawdzić też, zrobić sobie badanie włosa w sprawdzonej placówce oczywiście, żeby zobaczyć, słuchajcie, czy faktycznie jesteście zatruci tą rtęcią, czy nie jesteście. No, zatrucia jakiegokolwiek metalami ciężkimi, jakimikolwiek, prowadzą do wielkich, naprawdę wielkich i poważnych zaburzeń zaburzeń mineralnych. Ojejku, ja się dzisiaj plączę, słuchajcie. I teraz słuchajcie, poza tym, że zaraz Wam opowiem, jak to wygląda w gabinecie, kiedy przychodzi pacjent do takiej kliniki stomatologicznej, holistycznej, gdzie faktycznie podchodzi się do pacjenta tak, wiecie, z sercem, z wiedzą, żeby faktycznie jemu pomóc, to poza tym, że te ciepłe pokarmy będą Wam uwalniały rtęć, to jeszcze żucie gumy, kwaśne pokarmy i różnego rodzaju kwaśne pokarmy. Słuchajcie, no jak macie herbatę z cytryną, to też i ciepło zadziała, i ta cytryna zadziała tak, też uwalniająco na to, co tam macie. I pani Katarzyna powiedziała wyraźnie, że do niej w gabinecie, jak przychodzi pacjent, to siedzi obok niej fizykoterapeuta. Już na wejściu widzi, co z tym człowiekiem się dzieje, jak on się czuje. Badają również, słuchajcie, i mikrobiotę jamy. Sprawdzają mikrobiotę jamy ustnej na miejscu, sprawdzają niestabilność odcinka szyjnego, kręgosłupa. To jest bardzo ważne, ja już o tym wiele razy mówiłam. To się wiąże też bezpośrednio z tym zablokowaniem nerwu błędnego, który unerwia wszystkie nasze najważniejsze narządy. A jeżeli on jest tu przyblokowany i nie unerwia jak należy, no to wtedy i te narządy tam nie pracują jak należy. O nerwie błędnym jest dużo zapisane, słuchajcie, i pod postacią postów, i pod postacią filmu, gdzie pokazuję Wam, jak uwolnić nerw błędny. Badane są różne poziomy pierwiastków, niedoborów w ogóle w organizmie, również interleukin prozapalnych, bo takie są w naszym organizmie. Są te, które są wydzielane, które nie powodują u nas aktywacji stanów zapalnych, ale są te, które są prozapalne. TNF-alfa. Również podczas nowotworów on jest bardzo wysoki. Interleukina pierwsza, interleukina szósta to są wszystkie takie bardzo prozapalne. My widzimy, jak osoba reaguje na różne rzeczy i jak wygląda u niej pod względem genetycznym wydzielanie właśnie interleukin prozapalnych również, bo to w tym panelu genetycznym, który zaraz będę opisywała pacjentowi, to jest zawarte.
W zależności od tego, jak wasza genetyka jest ukształtowana, jak pracują wasze mitochondria, jak pracuje detoks wątrobowy chociażby, tak duże jest zagrożenie zatrucia się między innymi właśnie tą rtęcią i innymi metalami ciężkimi, a także wszystkimi innymi rzeczami, bo tutaj mamy to w odniesieniu do amalgamatów, gdzie jest rtęć, tak? Ale to dotyczy wszystkich tych czynników środowiskowych, zewnętrznych, z którymi macie do czynienia. Spaliny, słuchajcie, samochodowe, arsen, glif, to wszystko ma znaczenie dla naszego organizmu. Jeśli masz genetycznie obciążony i są poliformizmy w genach odpowiedzialnych za detoksykację organizmu, to tak naprawdę wszelkiego rodzaju toksyny, z którymi będziesz miała lub miał styczność, lub twoje dziecko, będziesz ciężej, znaczy organizmowi ciężej będzie tak naprawdę usuwać je z organizmu. Tu dochodzą przemiany, oprócz tego i oczywiście zaburzenia przemiany amoniaku, przemiany kwasu moczowego, glutaminianu. Słuchajcie, to wszystko ma znaczenie. Poza tym tutaj a propos genów pani doktor wspominała o APOE4. Ten gen również jest opisywany w tych panelach genetycznych, gdzie jest zwiększone ryzyko zachorowania na Parkinsona, na Alzheimera. Właśnie, słuchajcie, pod tym kątem, tak, zatrucia rtęcią z tych amalgamatów. I to, co mówiła pani Katarzyna, to właśnie to, że bardzo często osoby, które mają zatrucie organizmu ze względu na te amalgamaty, bardzo często borykają się z depresją. To też jest kwestia, słuchajcie, genetyczna, ale jak wiecie ode mnie już od dawna i ja, i Liliana mówimy o tym, że geny możemy wyłączyć i możemy włączyć i możemy wyłączyć za pomocą suplementów, za pomocą odpowiedniego odżywiania się. Nie mówię diety, bo dieta to jest sposób odżywiania. Także z własnego sposobu odżywiania, trybu życia, snu, słuchajcie, waszego całego trybu w ciągu dnia, tak? Jak wygląda wasze życie, czy macie stresy, czy ich nie macie, to wszystko ma wpływ na to, czy nasze geny się uruchamiają, czy się wyłączają. Więc to ma bardzo duże znaczenie, również duże znaczenie ma posiadanie zębów martwych. I leczenie kanałowe zębów również ma znaczenie, bo nie są w stanie ponieważ nie są stomatolodzy w stanie zlikwidować, słuchajcie, wszystkich rzeczy, które się tam w tych kanałkach odłożyły, bo mogą wyczyścić tylko te podstawowe, te najgrubsze kanały, tak? Natomiast jest jeszcze bardzo dużo pobocznych, w których też bakterie mogły się zagnieździć. I to stanowi duży problem. Stanowi duży problem, słuchajcie, jakiekolwiek zaburzenia mikrobioty jelitowej, bo to również ma przełożenie na tą mikrobiotę, którą mamy w jamie ustnej. Dlatego Wam mówię o tym ssaniu oleju kokosowego o poranku, tak?
kiedy wstajemy. O tym też już wiele razy było. Ja tą relację, słuchajcie, zapiszę. W jaki sposób się przygotować? No tutaj też bardzo duże znaczenie ma suplementacja witamin z grupy B, Q10, witaminy C. Bardzo ważna jest tu rola antyoksydantów, żeby oczyścić wspomogę. Duże znaczenie ma NAC jako wsparcie naszej wątroby. W ogóle wsparcie wątroby jest ważne w tych procesach i przed, słuchajcie, tym procesem usuwania amalgamatów i po, bo to jest bardzo ważne i przed, i po, no ale nie każdy sobie zdaje z tego sprawę. Któraś z Was napisała do mnie, ja szukam, szukam i nie mogę znaleźć takich gabinetów. Nie jest łatwo, nie jest łatwo, ale szukajcie do skutku. Dlaczego? Ponieważ jeżeli pójdziecie do pierwszego lepszego stomatologa, który Wam to usunie bez jakichkolwiek zabezpieczeń, niesie to bardzo poważne konsekwencje zdrowotne na przyszłość. To jest bardzo ważne. Dlatego dbajcie o siebie. Jeżeli macie już tą wiedzę, bo śledzicie nasze kanały, mój i innych osób, które są związane z zdrowym życiem, że tak powiem, bo nie ze służbą zdrowia, bo to już mi się zaczyna bardzo źle kojarzyć, no to kochani, i szukajcie dalej. I szukajcie dalej dla własnego dobra, dla własnego życia, bo to nie jest nic przyjemnego, jeżeli jest się zatrutym. Mówiłam już wielokrotnie, ja byłam zatruta glifosatem, czy metalami ciężkimi jestem, to nie wiem, jeszcze tego nie przebadałam, natomiast bardzo dużo się zmieniło. Znaczy powiem Wam tak, z doświadczenia, że naprawdę wsparcie organizmu, wsparcie wątroby w procesach detoksykacyjnych i wy myślicie, że o, no wypiję, znaczy połknę sobie jakieś tam suplementy, wspomogę wątrobę, będzie ok. Pokazuję Wam, jak można w naturalny sposób, naturalnymi produktami wspomóc sobie dodatkowo, na przykład dodając mniszek, tak, do posiłku. Ja liście mniszka, kwiaty mniszka. Jak widzieliście ten fiołek dzisiaj na tym moim talerzu, to też jest kwiat jadalny i też go wrzucam, słuchajcie, dla ozdoby, dla koloru, dla zapachu tego posiłku, ale także do tego, żeby to wszystko działało u nas. Co jeszcze jest produktem naturalnym, o czym często zapominacie. Wiem, że zapominacie, bo jak mam konsultację, to widzę, jak wiele osób ma z tym problem. Słuchajcie, to jest produkt, który wszyscy bardzo dobrze znacie. Z niego nie jesteśmy w stanie żyć, a który ma wspaniałe właściwości detoksykacyjne. To woda. Woda, ale nie z plastikowych butelek, woda filtrowana, woda, o tym też są nagrane relacje i filmy na YouTubie, kanał Szare Geny, zapraszam Was, dla osób, tu mówię, które są od niedawna i nie wiedzą o tym, że takie są różnego rodzaju filmy nagrane.
A jest ich mnóstwo, więc zapraszam Was do odsłuchania, jak bardzo ważnym czynnikiem wpływającym na nasz organizm jest woda. Likwiduje zmarszczki, likwiduje celulit, słuchajcie, pięknie nawadnia nasz naskórek, stają się mniejsze problemy z łuszczycą i tak dalej, ale tu miało być o amalgamatach. Ja się z Wami żegnam, zapisuję relację w organizmie. I zaburzone są różne praca pierwiastków, zaburzona praca tarczycy, zaburzona praca nadnerczy, to wszystko się wiąże, nasilają się stany zapalne, dzieją się cuda. Jak wygląda to